Hej, hej, mali odkrywcy tajemnic! Witajcie w opowieściach z dreszczykiem. Dziś opowiem wam o pewnej dziewczynce, która spotkała skrzata. Gotowi? No to zaczynamy! Zuzia była dzieckiem pełnym energii i ciekawości. Kiedy jej rodzina przeprowadziła się do starego domu na wsi, była zachwycona. Miała ogromne podwórko do zabawy, a w sąsiedztwie mieszkała dziewczynka, z którą od razu się zaprzyjaźniła. Razem biegały po łąkach, budowały szałasy i odkrywały każdy zakamarek okolicy. Ale po kilku dniach od przeprowadzki Zuzia zaczęła zauważać coś dziwnego. Resztki jedzenia znikały ze stołu, a przedmioty znajdowały się w zupełnie innych miejscach niż je zostawiła. Pewnego dnia jej szczotka do włosów była w łazience, a była przecież przekonana, że zostawiła ją na podłodze w swoim pokoju. A jej ulubiona lalka leżała sobie spokojnie na półce, choć była pewna, że zostawiła ją pod łóżkiem. Mamo, w naszym domu dzieją się dziwne rzeczy, powiedziała zaniepokojona Zuzia. Jakie? Cały czas coś jest nie tam, gdzie to zostawiłam. To zaczyna mnie już denerwować. Kochanie, pewnie po prostu zapominasz, gdzie co odkładasz, odpowiedziała mama z uśmiechem. A co z resztkami jedzenia? Cały czas ktoś dojada po mnie śniadanie. Może zjadł je kot sąsiadów. Czasami widuję go u nas, gdy wchodzi przez okno w piwnicy. No nie wiem. A może tata dojada po tobie po kryjomu? Przecież wiesz, jaki z niego łakomczuch. Zuzia nie była przekonana, ale dała już spokój mamie. Postanowiła, że sama odkryje prawdę. Pewnego wieczoru, gdy szykowała się do snu, dostrzegła kątem oka coś małego i szybkiego, co przebiegło przez jej pokój i zniknęło w mysiej dziurce w ścianie. Serce zaczęło jej bić szybciej. Czy to była mysz? Nie. Ten cień poruszał się inaczej. Był zbyt szybki i miał kształt, który wcale nie przypominał gryzonia. Aha! Szepnęła podekscytowana. Teraz cię znajdę. Następnej nocy zastawiła pułapkę. W całym domu panowała głęboka cisza. Każdy szelest wydawał się głośniejszy niż zwykle. Zuzia zostawiła na stole kawałek chleba i ukryła się pod nim, przytulając kolana do piersi. Minuty mijały, a ona walczyła z sennością. Wtem usłyszała ciche skrobanie. Coś poruszyło się w cieniu. Dziewczynka wstrzymała oddech. Cichy szelest zbliżał się coraz bardziej. Wreszcie, gdy tylko mała postać wychyliła się zza nogi stołu, Zuzia wyskoczyła i złapała małego stworka do słoika.
Okazało się, że był to malutki skrzat, nie większy od jej dłoni. Miał bardzo duże, okrągłe oczy, białą brodę i nosił ubranko uszyte z kawałków materiału. Trząsł się cały ze strachu i cichutko błagał. Proszę, nie rób mi krzywdy. Zuzia otworzyła szeroko oczy. Kim jesteś? Zapytała zaintrygowana. Jesteśmy domowymi skrzatami. Mieszkamy tutaj. Mieszkacie? To jest was więcej? Zapytała zaintrygowana Zuzia. Tak, mieszkam tu z moją rodziną, moją żoną, siostrą, synem, szwagierką i teściową. Ale oni rzadko wychodzą do ludzi. To wiąże się z ryzykiem. Ryzykiem? Jakim ryzykiem? Że ludzie nas zauważą, tak jak ty teraz. Boimy się, że zrobicie nam krzywdę. Dziewczynka spojrzała na skrzata najbardziej przyjaźnie, jak umiała. Nic ci nie zrobię, obiecuję. Ale opowiedz mi waszą historię. Skąd się tu wzięliście? Skrzat usiadł na dnie słoika i zaczął swoją opowieść. Mieszkamy tu od pokoleń. Dawno temu musieliśmy uciekać z leśnej krainy, bo stała się dla nas niebezpieczna. Mieszkaliśmy w leśnej ściółce i w starych drzewach, ale złe stworzenia przepędziły nas z naszych domów. Ruszyliśmy w długą i niebezpieczną podróż przez niekończące się lasy. To była trudna wyprawa i nie każdemu z nas udało się dotrzeć do celu. Znaleźliśmy schronienie w ludzkich domach i od tamtej pory pomagamy w zamian za resztki jedzenia. Nie kradniemy, zbieramy tylko to, czego już nie chcecie. Pomagacie? Zuzia uniosła brwi. Jak? Sprzątamy okruszki, których nikt nie widzi, poprawiamy przekrzywione rzeczy, odkładamy przedmioty na miejsce, czasami nawet naprawiamy drobne przedmioty, których ludzie już nie zauważają. Skrzat uśmiechnął się nieśmiało. A więc dlatego cały czas znajduję rzeczy nie w tych miejscach, w których je zostawiłam. Tak, to ja. Wiesz, my mamy to w naszej naturze. Kochamy ład i porządek, dlatego jak coś leży nie w tym miejscu, co powinno, to od razu musimy to odłożyć na miejsce. Zuzia poczuła, że skrzat mówi prawdę. Otworzyła słoik i ostrożnie go wypuściła. Możesz wrócić do swojej rodziny, powiedziała z ciepłym uśmiechem. Skrzat spojrzał na nią z wdzięcznością i skłonił się lekko. Dziękuję, panienko. Masz dobre serce. I nie mam nic przeciwko temu, żebyście dojadali moje śniadanie i sprzątali okruszki. Wręcz przeciwnie, bardzo się cieszę, że to robicie. Od tamtej pory Zuzia i skrzaty żyły w zgodzie. Dziewczynka często zostawiała im po kolacji odrobinę jedzenia przy ich małej dziurce, a one w zamian z jeszcze większą starannością sprzątały bałagan w jej pokoju. Czasem nawet znajdowała niespodzianki, kamyki w kształcie serca albo piękne piórka, które zostawiały jej w podziękowaniu.
Zuzia nauczyła się ważnej rzeczy. Czasem to, co wydaje się straszne i tajemnicze, może okazać się zupełnie nieszkodliwe, a nawet pożyteczne. Wystarczy tylko trochę cierpliwości i otwarte serce, by dostrzec prawdę. Podobała Wam się ta historia? Jeśli tak, to zasubskrybujcie ten kanał i polubcie ten film. To bardzo pomoże w jego rozwoju i w stworzeniu dla Was kolejnych opowieści z dreszczykiem.